Inwestycje w zielony transport zasadniczo są zaplanowane we właściwym kierunku, ale brakuje nam tam oceny weryfikacji efektów, bo to jest kolejny przejaw takiego podejścia do inwestycji, w którym rzucamy pieniądze na pewne działania, na linie kolejowe, na autobusy, na tramwaje, na tabor, no ale nie wiemy, jakie będą efekty. I na przykład na kolei przez wiele lat mieliśmy tak, że rzucaliśmy olbrzymie pieniądze, no i nie wiadomo było, czy nam się poprawi parametry przewozu, czy będziemy jeździć szybciej, czy nie będziemy jeździć szybciej. Liczyliśmy na to, że paliwa gazowe będą jakimś punktem. Punktem przejściowym pomiędzy taborem dieslowskim, pomiędzy klasyczną motoryzacją, a elektromobilnością. Od dzisiaj, ze względu na konieczność uniezależnienia się od rosyjskich paliw, e, mamy problem z luką i to jest widać szczególnie w transporcie regionalnym czy w transporcie kolejowym, że jeszcze nie mamy tanich, łatwo dostępnych technologii zeroemisyjnych, a te technologie stare już nie są wspierane przez Unię. Komponent zielona inteligentna mobilność jest istotną częścią polskiego krajowego planu odbudowy. To jest drugi co do. Wielkości alokacji komponent to jest 21% całego budżetu KPO. No i on jest kluczowy, ponieważ stanowiłby istotny zastrzyk dla polskiego sektora transportu i mógłby wesprzeć polską mobilność, nasze zachowania transportowe. Planów dotyczących rozwoju polskiej mobilności, polskiego systemu transportowego. Jest dużo i są one dosyć ambitne. One dotyczą takich obszarów jak dekarbonizacja sektora transportu, zmniejszanie zjawiska wykluczenia transportowego, a także zakup nowych pojazdów, czy to autobusów, czy to... Pociągów. To są ważne rzeczy, które mieszkańcy powinni odczuć w swoim otoczeniu, bo to nie tylko duże miasta, także obszary wiejskie czy, czy mniejsze miasta. Opóźnienie wydatkowania środków z Krajowego Planu Odbudowy bezpośrednio rzutuje na opóźnienie realizacji inwestycji przewidzianych w dokumencie. Dodatkowo warto wspomnieć, że środki przeznaczone na realizację inwestycji z Krajowego Planu Odbudowy są. Ograniczone czasowo. Środki muszą zostać wydane do 2026 roku. Przez to im um dalej te środki będą opóźniane, tym mniej czasu mamy na ich wydatkowanie. Krajowy Plan Odbudowy nie jest dokumentem idealnym, aczkolwiek na pewno jest dokumentem potrzebnym. Środki przewidziane w dokumencie na realizację inwestycji są bardzo potrzebne dla sektora transportu, w szczególności po kryzysie związanym z pandemią COVID i kryzys, kryzysie kryzysem związanym z wojną na Ukrainie. Oczekiwaliśmy trochę, że pandemia, że wojna na Ukrainie sprawi, że nie będziemy tak mocno w Unii Europejskiej naciskać na kwestie zielonego transportu, nie będziemy tak mocno realizować polityki klimatycznej, no zupełnie odwrotnie. To wszystko przyspieszyło, a Polska zmierza w kompletnie innym kierunku. I my przez lata trochę liczyliśmy na to, że uda się tę Unię jakoś oszukać, że uda się stworzyć jakieś wskaźniki, pokazać, że idziemy w, w stronę zielonego transportu, ale w rzeczywistości to Finansujemy drogi, a Unia powoli mówi: Sprawdzam. I my jesteśmy kompletnie nieprzygotowani na to, żeby zweryfikować efekty naszych działań. Dokument powstawał bardzo szybko, w bardzo krótkim czasie, więc ma pewne wady, i niektóre rzeczy stały nikomity. Coś, czego brakuje w dokumencie, na pewno spojrzenie samorządowe i regionalne. Zabrakło tutaj konsultacji z przedstawicielami administracji samorządowej, żeby mogli przedstawić swoje własne pomysły na inwestycje. W ubiegłomiesięcznej rewizji dokumentu zostały wykreślone kilka punktów, w tym jeden bardzo ważny, który polegał na ujednoliceniu systemu biletowego w Polsce, który bardzo ułatwiłby pracę samorządów i operatorów systemu transportowego.